Cześć, witaj w kolejnej lekcji kursu SharePointa, w której dowiesz się nieco więcej o uprawnieniach, o udostępnianiu, o rolach członków naszej witryny oraz wejdziemy też do panelu administracyjnego. Na początek wejdziemy sobie na naszą witrynę rekrutacja i tutaj pokażę Ci, gdzie można znaleźć te wszystkie uprawnienia. Klikając w to koło zębate po prawej stronie mamy uprawnienia witryny. I sobie w to teraz klikniemy. Tutaj z tego poziomu możemy zaprosić też osoby do współpracy. Klikając zaproś osoby możemy dodać członków do grupy albo udostępnić tylko witrynę. I tutaj możemy dodać użytkowników grupy usługi Office trzysta sześćdziesiąt pięć lub grupy zabezpieczeń, aby udzielić im dostępu do witryny. Tutaj mamy też informację, że jeżeli dodamy z tego poziomu użytkowników do witryny, to nie będą oni mieli dostępu do naszych innych zasobów grupy Office trzysta sześćdziesiąt pięć, czyli do poczty, do konwersacji, tylko konkretnie do tej witryny. Jeżeli zaprosimy sobie osoby, to dodamy członków do konkretnej grupy, czyli do naszej grupy rekrutacja. I wtedy oni będą też członkami naszej grupy, dlatego zmieniają im się również uprawnienia. Jeżeli wyświetlimy sobie właścicieli witryny, to mamy tutaj właściciele grupy rekrutacja. Jeżeli wyświetlimy sobie członków witryny, to możemy zmienić im uprawnienia. W tym momencie członkowie grupy rekrutacja mogą edytować, ale możemy im to zmienić, klikając w tę strzałeczkę i wybrać tylko odczytywanie. I tutaj widzimy, że członkowie witryny zostali nam wszyscy oprócz użytkowników zewnętrznych. Jeżeli klikniemy pełna kontrola, to wszyscy użytkownicy oprócz użytkowników zewnętrznych wskoczą nam tutaj do zasobnika właściciele witryny. Nie mamy teraz członków witryny, bo przeszli oni do osób odwiedzających, dlatego że mamy tutaj rolę tylko odczytywanie. Jak klikniemy sobie edytowanie, to przechodzą oni od razu do członków witryny. Udostępnianie witryny. Tutaj, jeżeli klikniemy zmień sposób udostępniania przez członków, możemy zarządzać możliwością udostępniania witryny przez członków. W tym momencie mamy zaznaczone, że właściciele witryn i członkowie mogą udostępniać pliki, foldery i witrynę. Osoby z uprawnieniami do edycji mogą udostępniać pliki i foldery, ale możemy to ograniczyć. I na przykład możemy uprawnić do edytowania plików i folderów, ale tylko właściciele będą mogli udostępniać naszą witrynę. Możemy też zaznaczyć, że tylko właściciele mogą udostępniać pliki, witryny i foldery. Jeżeli chodzi o żądania dostępu, polega to na tym, że jeżeli link zostanie wysłany do osoby, która nie ma dostępu, może ona napisać: witam, nie mam dostępu, proszę o dodanie takiego dostępu do mojego konta. I tutaj z tego poziomu można wybrać, kto takie żądania ma otrzymywać. Możemy też zrobić, że określony adres e-mail i wtedy na przykład tylko Marta będzie otrzymywała takie prośby od użytkowników, którzy nie mają obecnie dostępu.
I tutaj możemy też dodać taką niestandardową wiadomość żądania dostępu, czyli na przykład, że standardowo taka procedura zajmuje trzy dni, albo na przykład w ciągu godziny damy Ci odpowiedź, czy dostaniesz dostęp. Także z tego poziomu można to dostosować. Ja sobie kliknę odrzuć, wyjdziemy z tych uprawnień i pokażę Wam jeszcze, w jakie uprawnienia możemy wejść z poziomu administratora. Wchodząc sobie na office kropka com, wybieramy kafelek administracja i z tego poziomu po lewej stronie wybierzemy sobie SharePoint. Tutaj mamy panel administracyjny wszystkich usług Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć i tylko administratorzy mogą pojawić się w tym miejscu. Klikniemy sobie pokaż wszystko, a następnie przejdziemy do SharePointa. I tutaj przenosi nas na odrębną witrynę admin kropka sharepoint kropka com i tutaj wyświetlimy sobie zasady, a następnie udostępnianie. Jeżeli wcześniej przechodziłeś już przez kurs OneDrive'a, to pewnie widziałeś dokładnie te same suwaki, bo tutaj możemy ustalić to dla SharePointa i dla OneDrive'a. Mamy zabezpieczenia najmniej restrykcyjne i najbardziej restrykcyjne, pod którymi kryje się tylko osoby w mojej organizacji mogą udostępniać i udostępnianie zewnętrzne nie jest dozwolone. Czyli żaden klient, żadna osoba poza naszą firmą, żaden prawnik czy nawet księgowa z firmy zewnętrznej, która nie jest w naszej organizacji, nie jest w naszej domenie, nie będzie mogła otworzyć pliku, witryny czy folderu, który został jej udostępniony. Tutaj mamy następnie tylko goście będący już w katalogu organizacji, goście muszą logować się oraz wszyscy użytkownicy mogą udostępniać komukolwiek pliki z OneDrive'a i z SharePointa. Tutaj za ten suwaczek możemy złapać i jak widać zmienia mi się OneDrive razem z SharePointem, albo możemy oddzielnie OneDrive'a i SharePointa ustawić. Ja mam w tym momencie najmniej restrykcyjnie na potrzeby tutaj, y, tego kursu. Klikając więcej ustawień udostępniania zewnętrznego możemy ograniczyć udostępnianie zewnętrzne na przykład na podstawie domen i dodać tylko konkretną domenę, czyli zezwalaj określonym domenom albo zablokuj określone domeny. Możemy na przykład zablokować wszystkie domeny konkurencji albo na przykład byłych pracodawców naszych pracowników, żeby nie wysyłali żadnych informacji. E, możemy też na przykład zezwalać tylko użytkownikom w określonych grupach zabezpieczeń na udostępnianie zewnętrzne. Wtedy sobie tutaj też możemy taką grupę dodać. E, możemy też, e, zaznaczyć, goście muszą logować się przy użyciu tego samego konta, do którego są wysłane zaproszenia. I jak sobie to zaznaczymy, to wtedy jeżeli udostępnimy coś Hani Mostowiak, wpisując jej adres e-mail, ona będzie musiała się zalogować tym kontem, do którego został ten dostęp nadany. Następnie zezwalaj gościom na udostępnianie elementów, które nie należą do nich, to mam zaznaczone, czyli osoby spoza organizacji mogą również dalej udostępniać elementy, do których mają dostęp.
Osoby używające kodu weryfikacyjnego muszą uwierzytelnić się ponownie po na przykład trzydziestu dniach. To też jest dodatkowe zabezpieczenie. Następnie możemy wybrać domyślną pozycję, która jest ustawiona podczas udostępniania linków i plików z poziomu OneDrive'a czy z poziomu SharePointa. Ja mam tutaj domyślnie ustawione tylko osoby w Twojej organizacji. Jeżeli chcę, żeby to była, jeżeli chcę, żeby to była każda osoba z linkiem, to zawsze muszę to w ustawieniach zmienić. Czyli klikam udostępnij i mam każda osoba w mojej organizacji, a żeby zmienić na każda osoba z linkiem, to muszę w to wejść i wybrać inną pozycję. To jest też dodatkowe zabezpieczenie, bo nigdy się nie pomylimy i nigdy nie skopiujemy linka na przykład dla wszystkich spoza organizacji, ponieważ mamy domyślnie wybraną naszą firmę. Tutaj mamy też uprawnienia wybrane domyślnie, mamy tutaj domyślnie wybraną edycję, bo zawsze udostępniam coś do edycji. Jeżeli chcemy, żeby zawsze było wyświetlanie, a w przypadku możliwości edycji, żebyśmy to zmienili ręcznie, to można wybrać wyświetlanie. Możemy też wybrać opcję wygasania i uprawnień dla linków każda osoba. I tutaj na przykład możemy już zaznaczyć z poziomu administratora, że linki będą na przykład aktywne tylko tydzień. I już nie trzeba tego robić ręcznie, ponieważ każdy użytkownik, który wyśle dla kogokolwiek link spoza naszej organizacji, zawsze ten link będzie ważny tylko siedem dni. I tutaj można też wybrać odpowiednie ustawienia dla plików i dla folderów. I tutaj też mamy inne ustawienia dotyczące wyświetlania nazw użytkowników, którzy edytowali nasze pliki, na przykład na OneDrive i na SharePoincie, oraz o używaniu krótkich linków udostępniania plików i folderów. To są wszystkie ustawienia dotyczące udostępniania. Mamy również ustawienia dotyczące kontroli dostępu i tutaj z tego poziomu lokalizacja sieciowa możemy zablokować logowanie się do SharePointa z innych lokalizacji. Czyli można tylko na przykład, jeżeli firma ma stały adres I P, podać ten adres I P lub zakres i tylko w naszej firmie, tylko w naszej siedzibie, tylko w naszym biurze będzie można uzyskiwać dostęp do plików na SharePoincie. To jest świetne zabezpieczenie, jeżeli nasi pracownicy mają dostęp do Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć, mają dostęp do Outlooka, również na swoich prywatnych smartfonach, ponieważ wymagamy od nich, żeby byli cały czas w kontakcie z nami, mieli dostęp do maila, ale nie chcemy, żeby mogli pobierać sobie pliki firmowe na swój komputer, więc nie możemy im zablokować dostępu do całego Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć z poza lokalizacji, więc blokujemy im na przykład tylko dostęp do SharePointa i do OneDrive'a z poziomu naszej organizacji. I mamy tutaj też dużo więcej różnych ustawień. Tutaj cały ten panel administracyjny jest naprawdę bardzo rozbudowany. Jeżeli chodzi o uprawnienia, to najważniejsze, żebyście zapamiętali, żeby na samym początku, podczas tworzenia witryny, dodając członków, nadać im odpowiednie uprawnienia. I nadając im te uprawnienia w przypadku tworzenia nowej witryny, jeżeli będziecie dodawać na podstawie tej grupy Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć Na przykład zespół w Microsoft Teams, czy będziecie tworzyć na przykład plan w planerze na podstawie tej grupy Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć, ci członkowie będą mieli cały czas tę samą rolę nadaną. Jeżeli będziecie mieli dwóch lub trzech administratorów, właścicieli zespołu czy grupy, to pamiętajcie, że wszystkie pozostałe działania, czyli na przykład w planerze będzie mógł ten właściciel również usuwać plany, będzie mógł zmieniać uprawnienia i zmieniać wszystkie ustawienia tak samo jak Wy. Więc najważniejsze jest to, aby trzymać się nadawania uprawnień na przykład w obszarze grupy i zarządzać uprawnieniami w obszarze grupy, a nie przydzielać uprawnienia dla każdej osoby z osobna, ponieważ to nam mocno utrudni zarządzanie tymi uprawnieniami, tym bardziej jeżeli na przykład w naszej firmie nie pracuje pięć czy dziesięć osób, ale jest ich nawet kilkaset. Łatwo zarządzać grupami, jeżeli chodzi o uprawnienia, jeżeli chodzi o witryny i na pewno warto poprosić też administratora o udzielenie takich uprawnień i zabezpieczeń z góry, żebyśmy my również nie musieli pamiętać o pewnych ustawieniach. Zapraszam Cię teraz do ostatniej lekcji.